Cześć, witam ponownie wszystkich, z tej strony Pan Rybka. Rozmawiali, rozmawiałem przez telefon dzisiaj z Grzegorzem z akwarystyki domowej. No i słuchajcie, yy, chodzi właśnie o ten konkurs, żebyście wchodzili na te kanały, co Grzesiek z domowej akwarystyki właśnie był u mnie i razemśmy mówili. Także czytam właśnie, bo to tak z ręki będę teraz. Chodzi mi o kanały tak. Pani Beata P, Master Fish Gregor, Wilgotny Gupik i Akwarystyka z podziemia. Także tak, wchodźcie na te kanały, subujcie, lajkujcie i już Wam teraz pokazuję właśnie, yy, przesyłam wszystko yy, do akwarystyki domowej i to będzie wysyłane. Oczywiście dzisiajśmy dostali Grzesiek i ja telefon. Także yy, co mogę Wam obiecać? Yy, oczywiście Grzegorz nakręci osobny filmik. Co mogę Wam obiecać, to że będą prezenty naprawdę superanckie. Także Wam to obiecuję. A teraz Wam pokażę, co, co przesyłam do Grzesia. I to będzie wszystko wysyłane. Tak oczywiście Grzesiek też y, ze swojej strony dokłada. A dalsze prezenty będą naprawdę już y, po prostu wypasione. Także na razie nie będę zdradzał, ale naprawdę będą wypasione. Będziecie widzieli na filmikach, co to będzie. To także pokazuję, co będę przesyłał Grześkowi. To wszystko, co tu jest. Jak widzicie, nic tu nie idzie na sprzedaż. Wszystko idzie dla Was za lajkowanie, suby dla tych, których wymieniłem. To tak, pani Beata P, Master Fish Gregor, Wilgotny Gubik i Akwarystyka z podziemia. Także subujcie, lajkujcie, wchodźcie na kanały, a naprawdę prezenty będą superanckie. Także to, co teraz pokazałem, to jest kropelka w morzu, a to, co do będziecie dostawać od nas, to naprawdę już No, wypasione po prostu rzeczy do akwariów. Także Grzesiu nagra ze swojej strony filmik jeszcze, bo z nim rozmawiałem. Dokładnie Wam opowie. On mi dzisiaj właśnie powiedział, żebym nagrał jeszcze raz, tak żebyście wiedzieli, kogo macie subować, lajkować. Także Masterfish Gregor, pani Beata P, Wilgotny Gubik, Akwarystyka z podziemia. Także jeszcze raz to Wam pokazuję. To wszystko idzie dla Was, dla akwarystów. Oczywiście Grzegorz z Akwarystyki Domowej dodaje od siebie, a uwierzcie mi, jeszcze będą sto razy lepsze prezenty niż to, co teraz pokazuję. Ale już Wam tego nie mogę zdradzić. Będziecie widzieć sami. Także te kanały, co wymieniłem, lajkujcie, subskrybujcie i będzie wszystko. Postaramy się dla każdego. Także pozdrawiam serdecznie. Do następnego filmiku. Cześć.